Dzień dobry. Jestem we wsi Dłużyna Górna. To jest dawny punkt radiolokacyjny, czy nasłuch. Nie wiem, jak to nazwać fachowo. No widać, wandale już tu byli i tak dalej. Śrubki pokradli śrubki, ale desek nie pokradli. No nic, zobaczymy jak dalej. No na pewno dużo zginęło, bo jeszcze w latach, chyba na początku 2000 roku byłem. To jeszcze dużo rzeczy tu było, ale to jak nikt nie pilnuje, to łapie okazję, nie? Tu chyba wchodzili i tak dalej. Chyba nie ma co dalej iść, chociaż jakie to ma znaczenie. Trochę strach, ale co zrobić? Kto nie ryzykuje, nie ma. A nawet jak ryzykuje, to też nie ma. <laughs> Nic, stara bajka. No niestety. Co my tu mamy? Co my tu mamy, kochani? Same ruiny. No nic, przydałoby się dla tych, ci co podsłuchują kosmos, dobre miejsce by było chyba. No ale no niestety jest tak jak jest. I lepiej nie będzie. Tu były metalowe takie osłony, nie wiem. Droga ewakuacyjna. To co mamy? Też było. Nie ma. Pusto. Pusto. Nie ma i nie ma. Nie ma. Nie ma. A tu gdzie ja jestem? Zgubiłem się. Tutaj. Aha, tutaj idę. Droga ewakuacyjna. Ewakuacyjna. Tutaj. Tutaj kiedyś była kratka metalowa, ale nie ma już. Także Tu w razie chyba wojny albo jakiegoś tam zagrożenia wychodziło się albo na papierosa. To chyba na tyle. Dziękuję.